Poszukać. <laughs> O, płyną już! Ma pięćdziesiątkę w tym roku.
Osiemnastkę!
Niskich.
Leci tędy, wyjdzie tamtędy, to tak jest obieg wody w przyrodzie, nie?
Pominisz już. Siemaneczko, ponownie w termach warmińskich i wiecie co? Ostatnio palmy były w donicach. Ja wiem, że obraz może być trochę lipa, bo już jest dosyć późno, ale zobaczcie. Palmy zostały posadzone do gruntu, nawet te trochę się w miarę trzymają.
Tak mi się podoba temat nurkowania.
Ciekawe. Idziemy dalej.
Nie, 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 nie.
No.
Ale już nie mam pieniędzy na to.
Ciekaw jestem, co zrobią z nimi w zimę. Jeśli ktoś ogląda z term warmińskich, od razu mówię, że musicie te palmy dogrzewać. Tutaj na Warmii, Mazurach one nie dadzą rady. Jak spadnie poniżej dziesięciu stopni, to je szlak trafi. Po prostu je wymrozi. Także musicie je sobie dogrzewać, postawić na przykład styropianowe budki styropianem po dziesięć centymetrów, obudować to, zrobić jakąś tam mikrowentylację, utrzymywać temperaturę około zera najlepiej. One wtedy wegetują i wszystko git to sobie zimuje, nie? Jeśli tego nie zrobicie i przyrżnie minus piętnaście dwadzieścia, na wiosnę je wyrzucicie. Tak, wyrzucicie. Mówi to wam stalewiak, który przyjechał z siostrą, bo ma urodziny dzisiaj, gdzieś mój szogun jest. Musiałabym, musiałbym ją poszukać. <laughs> O, płynął już! Dawać tu do filmu! Dobra, już płynął. Płynie moja siostra. Ktoś się pytał, gdzie jest siostra, to zaraz ją zobaczycie. Płynie. Płynie, płynie. Dawać, bo tu wywiad o palmach był, że są posadzone w gruncie.
Piękny zachód słońca.
Tak, siostra, siostra ma pięćdziesiątkę w tym roku.
Osiemnastkę! Cztery, osiem na moim samochodzie.
<laughs> Przywaj się, przywitaj się widzami, którzy czekają na ciebie w filmach, ale tłumaczyłem, że ty mieszkasz daleko ode mnie.
Cześć wszystkim!
Ta, i stanik spadł. Także dziś jesteśmy w termach.
Ale jest pogoda piękna.
Jak ktoś nie wie, gdzie to jest, to są termy warmińskie. Wpiszecie, wpiszecie, aku, nie, termy warmińskie, Lidzbark Warmiński.
Tak, w Lidzbarku.
Bez problemu wszystko znajdziecie, tam są zjeżdżalnie.
Właśnie zaszło słońce.
Tak, robi się klimacik.
O!
Także tu jest woda, nawet w zimę, jak jest minus dwadzieścia, jak jest otwarte, jak nie ma oczywiście pandemii, to tu jest otwarte.
W zimę też przyjedziemy.
Tak, chciałbym tu wpaść, jak będzie minus dziesięć, piętnaście, dwadzieścia.
To już mamy plan.
Macie już plan?
Z Jolą oczywiście.
Aha, już macie plan.
Bez reszty.
No. No, zobaczcie, jak palmy posadzili.
No, w piachu.
No, nie było w piachu, ale ziemia musi być. Mam nadzieję, że w ziemi są, a nie w piachu, bo to długo nie pożyje. Pominisz już Pominisz, już tłumaczyłem, jak trzeba postępować z tymi palmami. A teraz zajrzymy spod wody, jak to wszystko wygląda. Ponoć kamera jest wodoodporna.
Poprawię majtki. Poprawimy majtki.
Bye.
Podprawcie majtki, bo nurkujemy.
Żeby nam tam sznurki nie...
Uwaga, bo teraz pod wodą.
O kurde. Nie wiem, co tu się porobiło. Ale moją rękę widać. Pewnie dlatego, że...
O, zepsułeś.
Nie, na oku się woda nie trzyma. Kamera działa dalej. O.
O.
Wszystko git. Także pierwszy raz w życiu zanurzyłem kamerę i sprawdzimy, jak to będzie widać.
I właśnie zdechła. <laughs>
Nie, no działa, no, no ponoć wodoodporna, także... Jola, dochodzisz?
Nie, nie.
Lubię, jak mi woda w uszy wlewać.
I nie tylko w uszy.
<laughs> Także traktujcie ten wyjazd na luzie do term warmińskich.
Wleci tędy, wyjdzie tamtędy, to tak jest obieg wody w przyrodzie, nie?
Napis miałeś ładnie?
<laughs> Miałam to na maturze.
Czy mam znowu zajrzeć pod wodę?
Ledwo zdałam. <laughs>
<laughs> Także tak to wygląda w termach.
No.
Jeszcze moją mordkę zobaczcie, to ja stalewiak cały czas. Weź tą girę, ty!
Wąchaj stopy.
Sama se wąchaj. No, także trzymajcie się, kończymy, ładnie się pożegnajcie. Nie no!
Wypijemy za wasze zdrowie!
Oj, na pewno dzisiaj będzie ostro.
Pozdrówcie kapitana z zamorza, Tomka.
Pozdrawiamy kapitana Jacka.
O! <laughs> A gdzie jest Jack?
A Jack nie przyleciał.
Ciekawe, czy Tomek obejrzy, jak obejrzy, to mi napisze. Dobra, spadamy.
Wszystkich pozdrawiamy tak naprawdę, nie tylko kapitanów, no. No.
No co? Dokładnie.
Wszystkich z grupy pozdrawiamy serdecznie. You
Pa,
Ju.
motherfucker.
pa.
Teraz spadaj. Teraz to ja wyglądam, kurwa, jak kot po pustyni biegający.
O! Miał być, miał być ten. Yy, zobaczcie, zachód słońca.
O!
O!
Zachód słońca.
I my.
<laughs> Foki! Tak to jest!
Sajny.
Nurkuj! Dawaj, nurkujcie na trzy cztery i pod wodę zaraz może wejdzie.
O! Dawaj, zanurkujemy.
No, dawać. Nurkuj, to was nagram pod wodą.
Nie umiem.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Jak mi woda wypycha, nie? To mnie tam. Jaki Jola, my na tej ławce i zdjęcie. Ty, daje, ty na bujawce z jednej, ja z drugiej.
Oj, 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 oj.
O!
O.
O, o. Co tam tatuś, tatuś?
Teraz nagrywam.
A.
Wjeżdżamy do środka.
O, mój flaming.
Ale ciemno już. Jak się z dworu wchodzi, tu jest tak ciepło. Jaka Jola, tu jest gorąca woda. trzydzieści dwa dziewięć, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa sześć. Takie są temperatury. Kozak! Jaka ciepła.
Nawet im się nie chce wstawać. To co, idziemy tam, Jola? Uwaga, leci Jola. To nie Jola. Zaraz. Dawaj! <laughs>